Cześć, witajcie, z tej strony Dorianlych. A dzisiaj jesteśmy w grze WarZ w menu, a dokładnie będę wam pokazał mój ekwipuneczek. Tak dla zwały, żeby się pochwalić. Ocenicie mi go, bo możliwe, że będę sprzedawał itemy w WarZ, tak więc. Ale ostatnio się poprawili z tego powodu, że zrobili ostatnio dobrego anti-cheata, którym 3/4 haków podobno nie działają. Czy wiecie, jak to jest? Dobra, zacznijmy od postaci, która ma 11%. To jest postać na lotnisku. I military T2 puste, jak dobrze pamiętam, i jeden brand new, military rack, Akacz, Akacz, MP5, Castle i takie tam gówno. Pusta, pusta. I tak teraz SafeZone. SafeZone. Dosyć skromnie wam powiem, sprzedałem parę itemów, miałem tylko o wiele więcej. Dzisiaj VSS-ki poszły. I tak, z takimi itemami na razie chcę zostać. I zacząć jakby od nowa tą grę. Ta gra jest bardzo, bardzo, bardzo dziwna. Ammo. Ammo też nasprzedawałem. Bo katana, flara, tak to. Potki. 45 smoli. Tak. <laughs> MPG mi też poszły. Jedzonko, pićku. Tak to prowiant. Barykady. Personal lock, BX-y. I dodatki. Tak. A ogólnie pokażę wam jeszcze magię w marketplace. Patrzcie. O, dwie. Jestem zły, mam <laughs> minus 10 tysięcy. Źle, to źle. To w sumie będzie na tyle, bo chciałem wam tylko po prostu pokazać mój sezon. I rozmyślam nad powrotem do tej gry i nagrywaniem dalej jakichś tam odcineczków małych z tej gry. Tak więc do zobaczenia i trzymajcie się, cześć. Cześć, witajcie, z tej strony Dorianlych, a dzisiaj jesteśmy w grze Dead Z, nie WarZ, Dead Z. I dzisiaj będziemy leciutko, jakby to powiedzieć, zwiedzać tą mapę, a mapa się zwie Dino City. O, tutaj mamy oto pokazane, jak to mniej więcej wygląda. My znajdujemy się pod The South Pass. No. Znajdowaliśmy się.